Cześć, właśnie dotarliśmy do drugiego przystanku tegorocznej trasy OSEhero Tour. Znajdujemy się właśnie przed szkołą podstawową imienia Mikołaja Kopernika w Piaskach, województwo lubelskie, gdzie znajduje się i uczy nasz superbohater Michał Wróbel. Cześć Michał.
Cześć Marcin.
Miło mi Cię widzieć dzisiaj tutaj u Ciebie w szkole podstawowej w Piaskach. Chciałem zapytać, czy jesteś już gotowy i uczniowie, dla których przeprowadzimy dzisiaj zajęcia z higieny cyfrowej i bezpieczeństwa w sieci. I czy możesz mi pokazać, gdzie oni są?
Tak jest. Cieszę się, że przyjechaliście. Zapraszam Was serdecznie.
To idziemy. Michał, za tymi drzwiami odbywają się zajęcia z zakresu bezpieczeństwa w sieci i higieny cyfrowej dla uczniów Twojej szkoły. Jak to się stało, że we wrześniu zeszłego roku podjąłeś decyzję, że chcę wziąć udział w projekcie OSEhero?
Powiem Ci, że to był kompletny przypadek. Dostałem maila z informacją, zapoznałem się i pomyślałem sobie, że w obecnych czasach, gdzie żyjemy cały czas podpięci do internetu, taka inicjatywa, którą możemy realizować w naszej szkole, będzie bardzo fajna.
A w swojej szkole w tej edycji zrealizowałeś m.in. inicjatywę dotyczącą bezpiecznego korzystania z mediów społecznościowych. Jak odebrali to Twoi uczniowie?
Przede wszystkim zacznę od tego, że jestem wychowawcą klasy czwartej, czyli są to dzieci, które mają 10, w tym roku 11 lat. Jak wszyscy dobrze wiemy, media społecznościowe, takie jak Facebook, Instagram, są od 13 roku życia. Okazuje się, że uczniowie młodsi, zdarza się nawet, że 7-8-letni mają założone konta na mediach społecznościowych. Ich rodzice nie są świadomi tego, że popełniają duży błąd, pozwalając im już na tym etapie zanurzyć się w sieć internetową, sieć tych wszystkich mediów społecznościowych. Dlatego doszedłem do wniosku, że ten temat będzie bardzo ważny dla moich uczniów, którzy w wieku 10 lat mają swoje media społecznościowe, nagrywają filmiki na TikToka. Chciałem im pokazać właśnie to, że nie do końca tak powinni robić, o czym powinni pamiętać, jak być bezpieczni w tym wszystkim. Także mam nadzieję, że ten projekt, który zrealizowałem, ale też i cykliczne moje inne działania pomogą tym dzieciakom być bardzo bezpiecznymi w internecie.
Mam pytanie, czy zobaczymy się też w przyszłej edycji?
Zdecydowanie tak. Postaram się zachęcić nie tylko nauczycieli z mojej szkoły, ale też innych nauczycieli, których znam.
Za nami drugi przystanek OSEhero Tour. Żegnamy się z uczniami i nauczycielami szkoły w Piaskach. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj wrócimy. Na horyzoncie czai się kolejny przystanek naszej trasy OSEhero Tour, ale o tym dowiecie się w kolejnym odcinku.